Moi kochani, ostatnio śledzę internety, szczególnie Facebooka i obserwuję profile różnych księży, szczególnie moich znajomych. I tak obserwując dochodzę do wniosku, że trwa sezon nadrabiania sakramentów, tych, które większość osób w normalnym trybie powinno przyjąć przed wakacjami, ale te sprawy covidowe niestety sprawiły, że te wszystkie sakramenty się poprzesuwały, najczęściej właśnie na wrzesień i październik i jednym z tych sakramentów jest sakrament bierzmowania. Dlatego w dzisiejszym materiale chciałbym bardzo mocno poruszyć ten temat, dlatego serdecznie zapraszam. Ja mam świadomość tego, że to, co za chwilę powiem, może się wydać dla niektórych bardzo nieprawdopodobne, że jak to ksiądz takie rzeczy mówi i sam tytuł tego materiału jest jakiś taki dość trudny, clickbaitowy niektórzy by stwierdzili, ale moi kochani, bardzo proszę, żebyście posłuchali moją wypowiedź w kontekście pewnej całości, w kontekście tego, co tak naprawdę może się kryć między wierszami. Dlatego zanim zaczniecie oceniać moją wypowiedź, to proszę skupcie się i użyjcie rozumu do tego, żeby odczytać właściwą intencję tego, który do Was mówi. Nie idź do bierzmowania. Jeżeli czujesz, że to nie jest jeszcze ten czas i moment, aby przyjąć sakrament bierzmowania, to zwyczajnie do niego nie idź. Nie przystępuj do tego sakramentu tylko i wyłącznie dlatego, że ktoś ci każe, nawet rodzic, albo dlatego, że wszystkie koleżanki albo koledzy idą do bierzmowania, albo że cała klasa idzie, no to ja też siłą rozpędu pójdę. Cokolwiek robione pod presją nigdy nie będzie twoją suwerenną decyzją. Nigdy nie będziesz mógł powiedzieć w takim wypadku, że to ja chciałem, że to ja to zrobiłem. Oczywiście są też niestety księża, którzy twierdzą, że trzeba za wszelką cenę nakłonić młodego człowieka, by mimo oporów, a w zasadzie nie bójmy się tego powiedzieć, mimo niewiary i postawy antychrześcijańskiej, żeby taka młoda osoba przystąpiła do sakramentu bierzmowania. To jest straszne, bo wówczas bierzmowanie staje się takim sprawdzianem z matematyki, który pisze się na siłę, żeby tylko zdać, żeby tylko zaliczyć. A tak naprawdę bierzmowanie jest wejściem w niesamowitą przestrzeń obecności Pana Boga i trwaniem w tej przestrzeni, w tej przestrzeni, w której jest miłość, w której jest świadomość tego, co się rozgrywa. Zobaczcie, że bierzmowanie jest jednym z sakramentów wtajemniczenia chrześcijańskiego. Zwróćcie uwagę na tą nazwę, wtajemniczenie. Jest to bardzo sugestywna nazwa, która mówi nam o wejściu w kolejny poziom. A jak można wejść w poziom dojrzałości chrześcijańskiej, nawet formalnie, jeśli wprost neguje się istnienie Pana Boga, jeśli nie praktykuje się wiary, choćby nawet kurtuazyjnie. Zobaczcie, jak można iść po odbiór prawa jazdy, nie umiejąc odpalić samochodu, nie umiejąc wbić jedynki. Analogicznie, jak można iść po bierzmowanie, nie mając w sobie nawet pragnienia, nawet pragnienia, żeby chcieć uwierzyć w Pana Jezusa.
Niestety nakłaniając na siłę do bierzmowania, sami stajemy się producentami katolipy i byle jakości. Moi kochani, tych motywatorów, którzy nakłaniają do przyjęcia sakramentu bierzmowania przez osobę niewierzącą albo niepraktykującą, jest naprawdę mnóstwo. I między innymi są to też niestety rodzice. Niejednokrotnie miałem już taką sytuację, w której nastolatek przychodził do mnie rozżalony na rodziców, bo zmuszają go do pójścia do bierzmowania. I nieraz taki młody człowiek mówił mi: proszę księdza, to nie jest tak, że ja nie pójdę do bierzmowania, bo ja bym chciał iść do bierzmowania, ale rozeznałem, że to jeszcze nie jest ten moment, że jeszcze nie jestem na to gotowy. Yy, też miałem takie sytuacje, w której nastolatek przyszedł do mnie i mi powiedział: proszę księdza, ja muszę iść do bierzmowania, mimo że nie chcę. Ja mówię: dlaczego? Bo rodzice mi powiedzieli, że jeżeli pójdę, to kupią mi najnowszego iPhone'a. Drodzy rodzice, dajcie proszę swoim dzieciom możliwość wyboru. Motywujcie je, oczywiście to jest ważne, żeby te dzieci motywować, ale niech to będzie motywacja właściwa, a nie na zasadzie okładania ich Panem Bogiem po głowie. Być może taka niechęć do przyjęcia sakramentu bierzmowania przez wasze dziecko jest też dla was jakimś bodźcem do zrobienia sobie rachunku sumienia i odpowiedzenia sobie na pytanie, czy ja ze swoją wiarą jestem na tyle mocny, na tyle mocna jako rodzic, że potrafię zachwycić nią swoje dziecko. I nie ukrywam, że jest to również wezwanie dla mnie, jako dla księdza, żeby sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ja, jako ksiądz, jako ksiądz, któremu zależy na młodzieży, staję na głowie, by dać dzieciakom dobry przykład człowieka wierzącego. I oczywiście, moi kochani, na sam koniec, żeby nie zdeformować przesłania wynikającego z dzisiejszego filmu, to idźcie do bierzmowania. Idźcie do bierzmowania, przyjmijcie sakrament do bierzmowania, jeśli naprawdę pragniecie pogłębienia swojej relacji z Panem Bogiem. Ja wam przyznam szczerze, to będzie takie krótkie świadectwo, bardzo krótkie, że do swojego bierzmowania niestety nie przystąpiłem godnie, przystąpiło, przystąpiłem byle jak. I dziś wiem, że z obecną świadomością religijną, którą mam yy, i ze świadomością powagi tego sakramentu, z pewnością przyjąłbym go znacznie później. Pamiętajcie, co by nie było, Bóg jest miłosierny. Kochajcie Pana Boga, niech nasza wiara będzie świadoma. Traktujmy Pana Boga poważnie. Bardzo zachęcam Was oczywiście do tego, żeby subskrybować ten kanał, żeby kliknąć lajka, dzwoneczek i żeby puścić to dalej. Pokój!